Dzień dobry, mam na imię Zenia, przyjechałam z Berlina. Pracuję od wielu lat w szpitalu, mam dużo do czynienia z medycyną. Saszę poznałam w Berlinie u mojego byłego męża i pomyślałam sobie, szarlatan. Wszystko, co on opowiadał, było dla mnie bardzo takie, no, byłam bardzo sceptycznie nastawiona, bo nie bardzo wierzyłam w to, co on mówi i nie miałam najmniejszego zamiaru tu przyjeżdżać. A mniej więcej dwa tygodnie temu bardzo zachorowałam, miałam problemy z korzonkami, nie mogłam siedzieć, nie mogłam spać, nie mogłam leżeć. E, I rozmawiałam z byłym moim mężem, który mnie w przeciągu piętnastu minut namówił na wyjazd do Saszy. Namówił mnie tylko dlatego, że się tak źle czułam, że już nie widziałam dla siebie ratunku. Przyjechałam do Saszy, ledwie wyszłam z samochodu, no i zaczęło się leczenie przez Saszę. Przez dwa albo może trzy pierwsze dni w dalszym ciągu nie byłam pewna, czy to, co Sasza robi, jest dobre, ale dzisiaj po dziesięciu dniach zabiegów u Saszy jestem do niego w stu procentach przekonana, chociaż wiele rzeczy jeszcze w dalszym ciągu są dla mnie dziwne, niezrozumiałe, w dalszym ciągu niektóre rzeczy są dla mnie dużym znakiem zapytania, bo to, co się uczyłam z normalnej medycyny, nie zgadza się w większości albo w wielu przypadkach z tym, co Sasza mówi, ale na to, na to oczywiście trzeba czasu. Mnie samej idzie dużo lepiej, dużo lepiej się czuję po tych wszystkich zabiegach. Wiem, że jeszcze nie jestem zdrowa, wiem, że mam jeszcze dużo rzeczy do zrobienia, wiem, że te dużo rzeczy to zależy przede wszystkim ode mnie, ale dostałam receptę od Saszy. Jeżeli rzeczywiście będę się tego trzymać, to już wierzę w to dzisiaj, w tej chwili wierzę, że, że to mi pomoże. Jak się rozmawia z Saszą i, i, i patrzy się w tego jego takie strasznie sztyletujące czasami oczy, to wszystko, co mówi Sasza, się bardzo w to wierzy. Jak Sasza wychodzi, przynajmniej ja mówię, przepraszam, ja mówię w tej chwili o sobie, jak Sasza wychodzi, to znowu zaczynam tra ta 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 ta, przecież to jest niemożliwe, przecież to się nie zgadza kompletnie z tym, co ja myślę, co ja czuję, co się uczyłam i, i tak dalej. Ale przez te dziesięć dni przeżyłam um, dwie właściwie historie, gdzie to wszystko, co Sasza do mnie mówił i co ja mu w to wierzyłam, ale gdzieś tam się zastanawiałam, że ach, to chyba jest trochę przesadzone. Miałam e, okazję stwierdzić na własnych oczach rzeczywiście, że to, co mówił, raz, że jest prawdą, a to, co robi, rzeczywiście funkcjonuje. I to, to było szczególnie w, ostatniej, w ostatnich dwóch dniach y, historia y, jednej pacjentki, gdzie, gdzie zobaczyłam ją po dwóch dniach i byłam Dostałam gęsiej skórki, jak zobaczyłam tą osobę, jaka, jaka, jaka straszna poprawa u tej, u, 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 u tej pani jest i, i, i normalna medycyna by tego w życiu, w życiu nie, nie mogła w ciągu dwóch dni zrobić. I to, i to, to, to są takie rzeczy, gdzie człowiek w tym momencie mówi, wow, rzeczywiście coś się dzieje, dostaje się gęsiej skórki i się zastanawia i myśli cudotwórca. Dziękuję bardzo.